Wyjątkowe wydarzenie miało miejsce na Placu Wolności w Nidzicy. Odbyła się tam uroczysta promocja na pierwszy stopień podoficerski. Udział w niej wzięło stu sześćdziesięciu żołnierzy, a towarzyszył im specjalnie przybyły na ten dzień sprzęt wojskowy. Wśród młodych osób nie brakuje chętnych do służby wojskowej, a takie przedsięwzięcia powodują jeszcze większy wzrost zainteresowania służbą wojskową.
Właśnie takie wydarzenia, które mają miejsce, tak jak siedemnastego teraz lutego, są to po prostu zachętą dla młodych ludzi, którzy w przyszłości może znajdą pracę właśnie tutaj w tej jednostce, która prawdopodobnie powstanie na naszym terenie.
Plany są ambitne, a w obecnej sytuacji takie działania są bardzo ważne, bowiem przyczyniają się do rozwoju potencjału wojskowego. Wojska Obrony Terytorialnej są stosunkowo młodą organizacją, ale działania służących w jej szeregach mogliśmy zaobserwować chociażby w okresie pandemii. Młodzież, która zgłasza chęć uczestnictwa w strukturach Wojsk Obrony Terytorialnej, chce aktywnie brać udział w różnego rodzaju wydarzeniach.
Wojsko terytorialne chce w tym uczestniczyć. Chcą po prostu pokazać, że, że jest to formacja, która jest być młodą formacją, ale chcą być aktywni i są aktywni, gdzie po prostu z naszego rejonu bardzo dużo młodych ludzi zapisuje się na weekendowe e, szkolenia, gdzie one naprawdę dużo młodym ludziom dają dobrego.
I oby dawały jak najwięcej. Wszystkim, którzy brali udział w uroczystej promocji podoficerskiej, gratulujemy i życzymy owocnej służby.